I wspólnotą.
Ale prosiłbym, jak już ktoś zabiera głos, to proszę mówić do mikrofonu.
I, i komun, tak. I w całości
Spółka zarządza całością lokali, wszystkimi lokalami. I tą działalność ma przekazaną od gminy. I w, ja uważam, że w ramach tego przekazania prowadzi całą gospodarkę finansową. W całości. A okazuje się, że
do całe wpływy z czynszów za lokale komunalne oraz wpływy z opłat za lokale użytkowe wchodzą do spółki, do naszej kasy. I my, tak jak mówiłem wcześniej, tylko i wyłącznie dysponujemy tym, tą, tymi środkami finansowymi. Niczym więcej. Owszem, jest tak, że wspomagamy gospodarkę mieszkaniową środkami z lokali użytkowych. Tak jest, to nie jest żadna tajemnica. Natomiast z budżetu gminy inne pieniądze do nas nie trafiają, żeby było jasne, prawda?
Jeszcze, jeszcze burmistrz Żółta chciał.
Szanowni Państwo, może rozpocznę od tego majątku. Majątkiem spółki przede wszystkim jest obiekt, w którym spółka funkcjonuje. Żeby tutaj nie mylić pojęć, że przypadkiem spółka jest właścicielem mieszkań. Bo tak nie jest. No to teraz biorąc pod uwagę kapitał, on tam jest zaznaczony ile to, ale to nie są miliony, przepraszam, tylko dokładnie.
dziewięćset sześćdziesiąt tysięcy tutaj.
Popatrzmy na kapitał, który mamy. Pytanie, ja wspomniałem o tym na samym wstępie. Dotychczas przed spółką płaciliśmy zakładowi budżetowemu. I gdyby przeliczyć i wyjąć tamte pieniądze, no można by je waloryzować, ale przyjmijmy, że to jest konstans, to my te pieniądze w tej chwili, tylko nie gotówką, a w przeliczeniu z tych lokali użytkowych przekazujemy do spółki. To, to nie jest takie przekazanie, uchwała, dotacja czy jeszcze, tylko faktura. Spółka przedstawia gminę fakturę za koszty, które poniosła. Koszty, jakie to są koszty? No przede wszystkim te, które gmina tak czy inaczej musiałaby ponieść. Tak to funkcjonuje. Czyli nie mamy w budżecie pozycji płacimy, ale to, co wpływa i to jest ściśle rozliczane z lokali użytkowych, jest na tą zapłatę. Są pewne nadwyżki, można wtedy podejmować decyzje określone, na co te nadwyżki, czy na poprawę zasobu, na co przeznaczamy te środki finansowe. I takie decyzje też następują, co ma swoje odzwierciedlenie w materiałach przedstawionych przez Zakład Gospodarki Mieszkaniowej Spółki.
Dziękuję. Nie widzę więcej zgłoszeń do dyskusji. Myślę, że ponieważ nie było głosów tutaj negujących działalność, możemy uznać to sprawozdanie za przyjęte. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Przechodzimy do punktu piątego. Jest to informacja Przewodniczącego Rady Miejskiej o działaniach podejmowanych w okresie międzysesyjnym. Dotarła do Państwa informacja na piśmie. Otwieram dyskusję nad tym punktem. Nie widzę zgłoszeń do dyskusji. Przechodzimy do punktu szóstego. Sprawozdanie z działalności burmistrza Nowego Tomyśla w okresie międzysesyjnym wraz z informacją o realizacji uchwał Rady Miejskiej. Otwieram dyskusję. Proszę bardzo, najpierw o zadawanie ewentualnych pytań. Proszę bardzo, pan radny Jan Kilko.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, mam trzy pytania. Pierwsze dotyczy, na pierwszej stronie mam informację o przystąpieniu czy zakwalifikowaniu Nowego Tomyśla do drugiej edycji grupy wymiany doświadczeń i jest podane, że zostały wytypowane osoby. Czy można by było wiedzieć, kto został wytypowany? Jaki będzie koszt udziału naszego, naszej gminy w tym przedsięwzięciu? Na stronie trzeciej mamy udział w uroczystościach wręczenia w Technikum Lotniczym w Powodowie certyfikatu. Mam pytanie, jak, jaki tutaj gmina Nowy Tomyśl ma związek właśnie z tym technikum lotniczym, że uczestniczył w tym przedstawiciel naszej gminy? I na stronie szóstej mamy, że rozstrzygnięto przetarg nieograniczony na rozbudowę basenu, stanu budynku i tak dalej. I jest podane, że według wariantu drugiego. Co zawiera ten wariant drugi, jakby można było? Dziękuję bardzo.
Pan radny Bogusław Nawrot się zgłaszał. Pytanie się powtórzyło. Czy są jeszcze jakieś pytania? Do... Proszę bardzo, pan radny Adam Frąckowiak.
Panie Przewodniczący, Szanowna Rado, ja mam takie pytanie na stronie czwartej. W zakresie spraw finansowo-podatkowych wydano jedną decyzję w sprawie umorzenia zaległego podatku od nieruchomości z terenu miasta na kwotę pięćdziesiąt dziewięć tysięcy osiemset dziewięćdziesiąt osiem. Chciałbym wiedzieć, kto to otrzymał tą ulgę. Drugie pytanie mam na stronie następnej, czyli na piątej. Udzielono zwolnienia w podatku od nieruchomości na podstawie uchwały Rady Miejskiej z dnia pierwszego lutego dwa tysiące ósmego. Zwolnienie od podatku od nieruchomości związanych z nowo uruchomioną, e, uruchomioną działalnością gospodarczą oraz poszerzeniem zakresu prowadzonej działalności. Chciałbym też e, właśnie usłyszeć, kto to otrzymał. Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję. Nie widzę więcej pytań. W związku z tym przejdziemy do odpowiedzi. Czy, czy panowie burmistrzowie już mogą przystąpić? Czy bardzo pierwszy pan burmistrz Luta, tak? Czy...
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, może rozpocznę o temacie związanym z przetargiem wariant drugi. Przetarg był ogłoszony w dwóch wariantach. Pierwszy wariant bez materiału pokruszonego, czyli ten, który wykonuje rozbiórkę, kruszy sobie materiał, zabiera i to jest jego. Drugi wariant był rozbiórka, pokruszenie, cały ten materiał dla gminy. Dlatego też wybraliśmy wariant numer dwa, bo przecież problem, bo chcieliśmy wiedzieć, jaka to jest różnica, czy aby nie stanie się tak, że czasami materiał wyceniony, ten pokruszony, nie będzie dużo czasami droższy od tego, który można by zakupić. No to by było delikatnie rzecz biorąc niegospodarne. I ponieważ wariant ten drugi, biorąc pod uwagę, że materiał pokruszony przekazany gminie, to była tam kwota trzydzieści jeden tysięcy złotych, biorąc pod uwagę metry sześcienne, bo trudno by było wypowiadać mi się na temat tonażu, ale metry, metry sześcienne, bo tam jest i cegła, i beton. W przypadku basenu jeszcze będą pojawiać się elementy stalowe, także trudno wagę do końca, ale metry sześcienne można ocenić. Gra warta, żeby podpisać umowę i tak podpisaliśmy. Wariant numer dwa łącznie z materiałem, bo tego trochę materiału będzie. Dlatego też w przypadku tegoż przetargu rozstrzygnęliśmy rozbiórka, kruszenie i materiał dla gminy. Nie mam tutaj przy sobie tych materiałów, ale chyba do któregoś tam lipca, dwudziestego, dwudziestego lipca, rozbiórka wszystkiego. Na pewno rozpoczniemy od Witacza, bo nam przeszkadza przy, przy realizacji ulicy Sienkiewicza i, i Poznańskiej. W drugiej kolejności scena, bo tam jeszcze musimy wszelkie te operacje po dzisiejszym wstawieniu środków na prądy i także te punkty oświetleniowe, to musimy mieć na to czas. A dobrze Państwo wiecie, że ostatnio też rewolucję przechodziliśmy w parku co do czyszczenia obu stawów, no, znaczy jednego, bo tam jest połączony. Ja mówię obu, bo tak przyjmuje się w Nowym Tomyśle i tak się mówi. Właściwie kończą się prace już też faszynowania. No i dopiero teraz możemy wejść. trzydziestego pierwszego lipca jest termin dokładnie. Ja tak pamiętałem dwudziesty, bo wiem, że tak naciskałem, żeby to w takim czasie było zrobione. I dopiero w ostatniej kolejności zabiorą się za basen, no żeby też nie powodować kolizji, bo jak się zabiorą za basen, to znowu ruch związany tutaj z zakończeniem robót na Sienkiewicza powodowałby perturbację. Dlatego też taka kolejność została ustalona. Ja może oddam głos w tej chwili w sprawach podatkowych pani Frąckowiak, a, a potem przejdziemy do następnych punktów.
Proszę bardzo.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, umorzenie podatku na kwotę niespełna sześćdziesięciu tysięcy dotyczy firmy Atlas, która w ubiegłym roku z dnia, w nocy z pierwszego na drugiego kwietnia została dotknięta pożarem, w wyniku którego poniosła kilkumilionowe straty. Przed wydaniem decyzji wniosek ten został przedstawiony na Komisji Finansów. Komisja Finansów odniosła się pozytywnie do propozycji burmistrza o udzielenie pomocy właśnie w takiej kwocie. Drugie pytanie dotyczyło udzielenia zwolnienia. Udzielenie to nastąpiło na podstawie uchwały z pierwszego lutego dwa tysiące ósmego roku. Dotyczy to firmy pana Michała Polcyna. To jest nowo, nowo, nowa firma. Przysługiwało mu zwolnienie, ponieważ zatrudnił jedenastu pracowników i okres zwolnienia wynosi dwadzieścia cztery miesiące. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Burmistrz tutaj Herling, proszę bardzo.
To pytania, na które będę odpowiadał, postawił pan radny Jan Klimko. Dotyczyło, pytania dotyczyły kwestii zaproszenia do Powodowa na uroczystość związaną z tą problematyką lotniczą w szkole. Najogólniej powiem tak, jest to nic innego jak budowanie dobrego sąsiedztwa. Są zaproszenia, nie pierwszy raz, nie ostatni, w jedną, w drugą stronę, z jednej, z drugiej gminy, na różne okoliczności. Po prostu pojechaliśmy. Chcą, żeby w tak oryginalnym praktycznie momencie, jakim jest budowanie tradycji, lot, tradycji lotniczej w Powodowie, no, żeby tam no, być i, i, i niejako y, być świadkiem tego przeobrażania szkoły w sytuacji takiej, kiedy w rolnictwie różnie bywa, no a jest szansa na to, żeby w tej formie kontynuować działalność szkoły. Tak najogólniej można odnieść się do tego naszego udziału w tej uroczystości w sąsiednim, w sąsiedniej gminie w miejscowości Powodowo. Jeśli chodzi o grupę wymiany doświadczeń, na ten temat już rozmawialiśmy, myśmy informowali już o tym, co to takiego i ponieważ uznaliśmy, że dotychczasowe doświadczenia z dwóch grup wymiany doświadczeń, grupy komunalnej i grupy kultura, kultur, kultury, warto w, w tym brać udział ze względu na to, że jednak wyjeżdża się w Polskę i, po, i potem kilka miast, kilka gmin z Polski przyjeżdża do Nowego Tomyśla, że warto, tak jak sama nazwa wskazuje, no w tej wymianie, wymianie doświadczeń uczestniczyć. To przynosi naprawdę znakomite rezultaty.
I tak jak już nieraz się mówi, lepiej uczyć się na czyichś doświadczeniach niż na własnych błędach. Ponieważ uznaliśmy na podstawie dotychczasowych doświadczeń, że te grupy wymiany doświadczeń są rzeczą wartą kontynuowania, to jak Związek Miast Polskich zaproponował kolejne, pro, kolejne, kolejną problematykę i myśmy zresztą znajdowali się na liście rezerwowej i z tej listy rezerwowej zostaliśmy zakwalifikowani do tych, którzy mogą się do, do, do tego problemu włączyć. To żeśmy podłączyli się znowu do grupy komunalnej, ale tym razem nastawionej na, komuna- na mieszkalnictwo komunalne, do, gru- do grupy określanej jako opieka społeczna i do grupy najogólniej nazwanej zarządzaniem strategicznym. Jeśli chodzi o problematy, o osoby, to w tej grupie komunalnej z nachyleniem na gospodarkę mieszkaniową uczestniczył będzie burmistrz Ruta, Adam Janel i Damian Tyliński. Szefem tej grupy będzie burmistrz Ruta. Jeśli chodzi o opiekę społeczną, to pani Danuta Michałowicz ze Ośrodka Pomocy Społecznej, pani Adamczyk także ze Ośrodka Pomocy, Pomocy Społecznej i pan Jerzy Kimstacz jako inspektor zajmujący się obroną cywilną, ale także jako prezes Zarządu Rejonowego Polskiego Czerwonego Krzyża. Myślę, że P C K, opieka społeczna, tu znakomicie to współgra. Natomiast <clears throat> jeśli chodzi o zarządzanie strategiczne, na czele tego, tej grupy stanął burmistrz Ruta i współuczestnikami będą pani Adrianna Zielińska, naczelnik tego działu, działu naczelnik Kilioś, czyli Wydziału Komunalno-Inwestycyjnego Rolnictwa i Ochrony Środowiska, pani Marzena Kortus, która jako zastępca naczelnika między innymi zajmuje się problematyką współ, współdziałania z organizacjami samorządowymi, a przepraszam, pozarządowymi i tam między innymi o tej problematyce też się w takich założeniach ogólnych mówi. No i Joanna Prędka, ponieważ dotyczyć to będzie także problematyki pozyskiwania środków zewnętrznych. Jak widać zatem nazwiska nie są przypadkowe.